Meratles! Co, ziem, co? Zupę debilu nagrywasz na bicie. No wiem młody z delfinia sprawdzaj ci bije pod złotymi twój kontakt na herupę i przy okazji zawiam twoja dupec ba nie bierze pod rupę, a twoja stara przed drzwiami robi kupę. Meratles chodzi zwrotkę na wnież dobra, czekaj tylko dopale. Kurwa chyba żart. Piję se blaczka i odpalam szluga, popijam go wodą, nie gadam stąd tania konfidurą. And I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back to both. And I'm never gonna stop the puffin'. Not for nothing. The black, they need me. The streets, they need me. The club scene, nigga, it's mine. Believe me. You don't believe me.